Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest 50. odcinek z gry Mario and Luigi Brothership. No i dzisiaj wybierzemy się na trzecią wyspę Wielkiej Latarni, którą już teraz odkryliśmy. Także chodźmy tam. Ostatnio oczywiście mieliśmy sidequesta, który był, no, nie to, że niemożliwy do końca, ale strasznie trudny. No i tak, no dobra, no można powiedzieć, że niemożliwy. Na tym etapie gry oczywiście. Także rzeczywiście sobie go zostawiliśmy. No i lecimy sobie zawalczyć z bossem fabularnym. Także trzecim, znaczy pewnie jeszcze nie zawalczymy sobie z nim w tym odcinku, ponieważ jak dobrze wiecie, Wyspy Wielkiej Latarni potrafią mieć długie zagadki i długie po prostu długi czas, zanim do tego bossa byśmy już dotarli. Także zapewne dopiero w następnym zawalczymy sobie z bossem, ale dzisiaj sobie zrobimy taki mały rekonesans w terenie. No i co? Wygląda na to, że wejście jest dosyć proste. Bez problemu mamy od razu wejście i save. Okej, czyli jest tutaj oczywiście kombinacja zimna i ciepła. Nie wiem, czego się spodziewać. To był prosty lot. Co się stało? O, czuję taki chłód. Ciekawe, czy Glohm jest również tutaj wytwarzany. Racja. Chcemy zatrzymać plany Zoketa. Więc będziemy musieli potwierdzić, co się dzieje tam w latarni.
Let's go!
No tak. Łatwo powiedzieć, ale czy faktycznie aż tak łatwo będzie tam dojść? Zobaczymy. Okej, no to tak. Na razie możemy sobie tutaj te rzeczy wyrwać. Oczywiście troszeczkę monet, jak zwykle. Koni tutaj też idzie za nami. Ostatnio w ogóle Koni taka bardziej zaangażowana w nasze tutaj czyny, bo tak to wiecie, my sobie tam po prostu sami z Luigim i Mariem <laughs> chodziliśmy i te wyspy łączyliśmy, a teraz faktycznie Koni też do nas dołącza i nas wspiera. Okej, zobaczymy sobie teraz, co jeszcze w sklepie jest ciekawego. Bo mogą być jakieś fajne stroje, lepsze od tych, które mamy, ale z tego co widzę to nie. Mamy najlepsze rzeczy możliwe, także na razie niestety nie. To wejdźmy do środka.
I ciekawe, czy będziemy wchodzić na górę, czy na dół. Chyba na górę. Więc też taka trochę nowość. To dziwne, jak łatwo tutaj udało nam się wejść. <laughs> No właśnie. Byłoby miło, gdybyśmy mogli po prostu dotrzeć na szczyt bez żadnych incydentów, ale... Intruzi! Załatwić ich. O kurde. Nawet o niczym nie myślcie. Jeżeli obawiacie się o waszą przyszłość. Oczywiście. <laughs> Po prostu zamknijcie się. Zabierałem was do piwnicy. Chodźcie z nami. Cichutko. No, ja już myślałem, że nie będzie piwnicy ani nic. No, ale się przeliczyłem. Kurczę, no. No widzicie. Sublevel pierwszy. No chyba zawsze tutaj będą piwnice. Tędy. I dawajcie do pracy. A wy zajmujecie się tym tutaj hydrauliką. W pokoju z zamrażarką. Szybko, szybko, szybko. <laughs> Dobra. No wiadomo, bracia hydraulicy. Mario, Luigi! Proszę, bądźcie bezpieczni. Ty, tędy. Nic zabawnego. No raczej. Stań tam, wejdź tam.
Mamma mia!
Słuchajcie. Nie ma w ogóle sensu próbować uciec. Więc przyzwyczajcie się do tego i pracujcie. Nie będzie ani jednej próby ucieczki. Ani jednej. No raczej nie. Ech, zoinki. Po prostu dorwały nas znikąd. Ja mam nadzieję, że wszystko w porządku, jeśli chodzi o koni. Tak, sprawdźmy, gdzie jest, szybko. Ale najpierw musimy się stąd wydostać.
Hej, nuby. Przestańcie stać. Musicie sprawdzić, co z rurami w tej maszynie. Wygląda na to, że przewodzi dużo glomowego glomu. Albo jakkolwiek to się nazywa. Lepiej pracujcie ciężko, albo szefowie mogą się stać źli. No? Chcecie stąd uciec? Nie, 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 nie. Nie możecie tak myśleć. Każdy tak najpierw mówi, ale nikomu się nie udaje. Znaczy, strażnicy są wszędzie. Nawet jakbyście się wydostali, co jeżeli was znajdą? Mielibyście spore kłopoty. Pewno. Więc wbijcie to sobie do głowy i zacznijcie sprawdzać tą kanalizację. No dobra, to możemy to tak dla przykrywki zrobić. No naprawdę miło to wygląda. W sensie no ten układ fajnie wygląda.
Mario!
Ale co my tu musimy w ogóle zrobić tak dokładnie? Jest jakiś guziczek. Okej. Rozumiem. Jeżeli wejdziecie... Znaczy, jeżeli założycie tą beczkę, będziecie mogli się przemknąć. No tak, tak, wtedy. Najpierw spróbujmy tam się dostać, żeby nas nie zauważyli ci strażnicy. Okej. Tylko wiecie, dziwne jest to, że oni nam dali po prostu taki duży obszar do eksploracji samodzielnej. No, <laughs> wiecie, no. Takie trochę mocno podejrzane, no ale dobra. Są tutaj te bloki. Aha, tylko... Jak my tam musimy wejść? Na początek. Po prostu tędy, tak? Aha. Okej. No nie, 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 kolego. Aha. No to było prostsze niż myślałem. Możemy iść teraz dołem. Oni nas tutaj nie zauważą, ale... Oczywiście musimy iść górą. Tak łatwo nie ma.
Jak zawsze zresztą. O, tutaj nas prawie zauważyli. Lepiej uważać, co? Nie wskoczymy niestety, ale kurde, było blisko. Co? No Luigi'ego zauważył, no Luigi! Kurde, zawsze są z tobą problemy, no. Luigi jest po prostu za wolny i tyle. Ale dobra, jesteśmy tutaj, to... Żaden... No Luigi, no. No i co wy robicie? No próbujemy tutaj, kurczę, no coś zdziałać, ale Luigi... Jak to Luigi? Jak kula u nogi. No Luigi, musisz tam stać po prostu. No to są jakieś żarty, no przynajmniej nie ma jakiejś tam większej kary za to, że uciekamy, po prostu łapie nas helikopterek i przenosi na miejsce startu, żebyśmy sobie znowu spróbowali, ale kurde, no po prostu nie wierzę, no. Jak mi się to wcześniej udało zrobić? Dobra, po prostu idziemy szybko i tyle, no bez problemu. O. I o to kurde chodzi. Luigi, szybko. Dobrze. Tak, Luigi. Super. Tutaj nie. Niżej. O, uwaga. Dobra, udało się. Tylko teraz... W którą stronę? Tutaj możemy iść dołem. Tutaj są sekreciki po prostu. No dobra. Zawsze fajnie. O kurde, dwa na raz uderzyłem. <laughs> To było dziwne. Taki dźwięk głośniejszy był też przy okazji. Dobra, czyli jesteśmy teraz pod spodem. Niezauważeni, ale musimy niestety wejść jednak na górę. I... Co? No przecież kurde staliśmy na dole, no to jest bez sensu. Nie, no i całe od nowa pewnie. Kurde. Oczywiście, że tak. Dobra, no ale już przynajmniej wiemy, jak to zrobić. Czyli tam nas nie zauważyli, tu nas zauważyli. To jest takie bez sensu. Luigi, proszę, pośpiesz się. Dobrze. Co my tu możemy zrobić? Możemy coś z tym? Na szczęście tego nie usłyszeli. O kurde, wracamy. Jak tamten się odwróci, będzie najlepiej. Aha, bo on chodzi tak jakby, wiecie, dookoła. Rozumiem. Tu musimy iść? Po prostu? Nie. No to gdzie? No to ja już nic nie rozumiem. No jest guziczek, okej. Chyba że... A, okej, czyli to jest jakby połączone z tym. No to nieźle. Szybko, Luigi. Dobra, Luigi nie dał się złapać. Szybko. Uda się, udało się, dobrze. <laughs> Nie no. Wszystko fajnie, tylko... Co dalej?
No bo tu już byłem i tutaj są tylko bloki. Chyba że tu w prawo jakoś można... Nie, tu się na nic więcej nie zdziała. Tutaj też nic. Ach, kurczę. A tutaj można przejść, dobra. No i to już ma większy sens. Tylko teraz, aha, tak. 50, dobrze. Jest guziczek. Możesz to założyć na siebie, Luigi, jak tam chcesz. My to naciskamy. Okej. Coś się pewnie otworzy, dokładnie. Więc na razie chodźmy. A, okej. Luigi, co ty robisz? Człowieku. Chwila. Aha, że tak. Co? Dobra, usłyszał tylko. <laughs> Nic więcej. Teraz, jak to z tym działało, z tą beczką, bo już nie pamiętam. A, wiem. Chodź tutaj, Luigi. A, możemy tak odwrócić jego uwagę. Okej, dobrze. Rozumiem. Nie, to jest takie po prostu śmieszne. Okej. Teraz tak. Ostrożnie, Luigi. Żebyś mnie tutaj nie zdradził. Dobra. Idziemy dalej, Luigi. Dawaj. Chodź. Dobrze. Teraz w ten sposób. Jasne. Okej. Co dalej? <laughs> Co dalej, Luigi? A, po prostu dalej biegniemy i tyle. Dobra. Sprytne. Proszę, Luigi, proszę. Luigi, chodź. Luigi, nie! No Luigi, co ty robisz? No co ty robisz, Luigi? Na początek, prawda? Nie no, chyba nie. Nie no, chociaż tyle. Kurde, Luigi. Jesteś takim idiotą. Nie no, przecież kurde się nie da w ogóle skontrolować, co on ma zrobić i kiedy. Muszę myśleć jak twórcy tej gry, ale się nie da po prostu, bo kurde mają inny zamysł. I to nie moja wina. Dobra, szybko. Szybko, Luigi, chodź no.
Jak dasz radę, to dobrze. Czyli po prostu tam trzeba stanąć sobie. Nie, no to jest bez sensu. Dobra, chodź. No i teraz zadziałało. Nie wiedzieć czemu, wcześniej nie chciało. Pff. Strasznie głupie. Dobra, no to co? Wskakujemy na górę. Odpalamy schodki. No niezbyt bystrzy ci strażnicy, to prawda. No ale kolejny przycisk do wciśnięcia. Czyli kolejny cel. Dobra, chodź Luigi, już chyba nie musisz tej beczki mieć, chociaż nie no, zawsze warto. Coś tu na dole było? A nie, tu już byłem, no tak. Dobra, chodź Luigi. Zmiana planów. Dobra, idziesz. Okej, on to usłyszał. <laughs> O kurde. To nieźle. Mhm. Tylko co dalej, co dalej? No, chodź Luigi. Nie. Okej, dobrze. Tu nas nie zauważy. Aha. Teraz musimy skoczyć, zakładam. Chociaż nie, możemy wejść sobie na górę. Teraz Luigi tam przejdzie. <laughs> Przynajmniej Luigi jest dobry w ukrywaniu się takim. Dobra, teraz tam. Okej, którędy on idzie? A, on tak wraca. No dobra. No to było najprostsze z tego wszystkiego. Teraz co dalej? Skaczemy sobie nad nim, tak? Okej. Żeby tutaj skoku nie zepsuć, ale dobra. Udało się otworzyć. I teraz możemy wreszcie wyjść. Dobra, teraz możemy tak, z beczki wyjść. Jako Luigi. I co? Jesteśmy w innym miejscu, gdzie są normalni ludzie. Z tym nic nie zrobimy. Ale mamy coś tutaj. Okej, notatka numer 3, no tak. To w każdym jest jakaś notatka. Zoket tu jest. Ważniak. Jest zawsze przerażający, ale dzisiaj jest nie do opisania. Gadał z jajkiem. Dziwnym jajkiem. <laughs> Nie, to już wiemy. Jeszcze tylko 67. Już prawie. <laughs> Po prostu poczekaj trochę dłużej. I już za chwilę Trząsłem się w swoich butach, ale dalej nagrywałem. To mój obowiązek, że... Znaczy, moim obowiązkiem jest, żeby bohater nas wszystkich uratował. Z frontów historycznych patriarch. Tak, czyli oczywiście mamy tutaj informację o tym, co Zoket robi. I jest to coraz dziwniejsze. Kto to jest? Proszę bardzo. I czemu on mnie atakuje od razu? No dobrze, zobaczmy. Kogo my tu mamy? O! Okej, to było randomowe. <laughs> Ale zadziałało. Okej, Frost Boost? No chyba nie. Bierzemy, słuchajcie, tak. Kaboom Attack. I co? Co by tu jeszcze wziąć? Loot Booster. Pewnie, czemu nie. Frost Boost włączamy. Icy Attack. Dobra. Ring Zock Trooper. Dobra. Zobaczymy. I... Zamarznie? Nie zamarzł. To dziwne. Może ten zamarznie. Zobaczymy. Ten zdech. Ten zaatakuje. Aha, czyli musimy trafić w ten punkt. No, sporo expa. Jeszcze mamy drugiego. Także zawalczmy sobie z nim. Dobra, dobra. Na spokojnie. Możemy tego uniknąć. No i co, walczymy. Okej, mamy jednego zwykłego. I to co, Hammer? Ten jest chyba bardziej niebezpieczny. Chociaż on nam może dać fajną okazję, żeby zaatakować. Ale kurde, zamroziliśmy go. No to idealnie. Jest critical oczywiście, bo go odmroziliśmy. No i koniec. Wow. To było bardzo proste. Serio. Okej, to teraz możemy sobie iść dalej. Wow. Są jakieś zamrożone rzeczy. Jak daleko tu jeszcze jest? O kurde. Nietypowo to wygląda. Lepiej tam nie spaść, co? Hej. Widziałeś dziewczynę noszącą czapkę? Czy tam widziałaś? Przepraszam, ale się śpieszę. I powiedziano nam, żebyśmy nie udzielali żadnych informacji. Hej, hej. Naprawdę, nie sypniemy cię.
Jeżeli szukacie dziewczyny, zabrali ją tam na górę. Ktoś uciekł. Gdzie poszli? Znaleźć ich, znaleźć ich. A, uciekam stąd. No dobra, ale ciekawe, czy oni nas szukają. Ciekawe, czy się połapali w ogóle, że uciekliśmy. Okej, jest Koni. A my lepiej ją uratujmy. O, jakiś niewidzialny blok też. Candy, po prostu. Ach, no cóż. Lord Zoket też ciężko pracuje. Znaczy nie, nas wykorzystuje. I ja myślałem, że ulepszenie Glohmu już się skończyło. Hej. Widzicie teraz coś podejrzanego? Pewnie. Widzimy was. Hej, to wy. Jak się wydostaliście z zamrażarki? Mówiliśmy, żebyście nie uciekali. Złapać uciekinierów. Dobra, dobra. Bez problemu. <laughs> Nie no, naprawdę. A, to trzeba przeskoczyć. No i to są normalne obrażenia, a nie... Kurde. A nie 100 coś. <laughs> To było strasznie głupie. Dobra, wjedziemy tak. Disfying attack, fiery attack. No i miażdżymy ich po prostu. Dobra. Weźmy tych z tyłu, bo oni są troszeczkę trudniejsi do uniknięcia. Na hita sadzą. Na hita. No i to jest, słuchajcie, wreszcie uczciwa walka. A nie to co tam. Wow, co to jest? A, dobra. O, to fajne. Okej, to mi się podoba. Nie, faktycznie nie jest ciężko ich pokonać. Dobra, to wyłączamy to już, żeby nie marnować. Normalnie ich tutaj atakujemy młotkiem. Możemy to w sumie skontrować też bez problemu. 185 to nie są złe obrażenia. Bym powiedział, że całkiem dobre nawet. Chyba że jeśli chodzi o skok Luigiego, no to jest trochę gorzej, ale też prawie 150 to... A no tak. Możemy nawet się pomylić i to nam nie da żadnej kary. No to jest bardzo łatwe. Kurde. 892. No to kurczę, super. Okej. Oni byli prości. Snoutlet, Mario, Luigi.
Koni, cieszę się, że jesteś bezpieczna. Ja też. Teraz chodźcie tędy. Proszę, nie mów do mnie. Chcę być sam. Proszę, po prostu pozwól mi żyć. Glohm już przejął tak wielu ludzi. I mnie prawie też. Musimy coś zrobić. Chcesz wiedzieć, czy coś słyszałam? Teraz, kiedy o tym wspomniałeś, słyszałam, że coś w tym pokoju sprawia, że winda działa.
I got it. Let's go.
Może ten przycisk. Zobaczymy. Stówka. Mały pokoik w sumie. No to co, wciskamy. Nie ma co się zastanawiać. Słyszeliście ten dźwięk z daleka? Może winda znowu działa. Pójdę i sprawdzę. Okej, to my też może pójdźmy. Chyba że musimy tutaj zostać. Nie wiem. Może się rozejrzyjmy, co tutaj jest ciekawego. No w ogóle są tutaj te... No to jest ewidentnie produkcja Glohmu. Taka pełną parą. Są pracownicy i w ogóle wszystko. No ale nie powiem, wygląda to fajnie. Fajny design. Mi tam się podoba. Dobra, to gdzie jest Koni? Może po prostu chodźmy do tej windy. Bo tutaj gdzieś była. I wtedy możemy sobie już wjechać na górę. Okej. No i jak tam? Nie może pojechać na wyższe piętro, ale może zjechać w dół. No to co, po prostu zjeżdżamy i tyle? Czy jak? Tak mi się wydaje. Ale wiecie co, wydaje mi się, że już możemy sobie ten odcinek zakończyć. Jeśli wam się spodobał, no to proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. Oczywiście mówiłem wam, że nie uda nam się tego całkowicie zrobić, no już tam 30 minuta się zbliża, także myślę, że sobie teraz to skończymy. No ale no co, w sumie dosyć łatwa ta latarnia, póki co. Dużo tutaj, o dziwo, ludzi przyjaznych, a nie tylko przeciwników, którzy chcą nas wytrącić z naszego zadania, także zawsze jakaś tam miła odmiana. Ciekawe, co z tymi lodowymi kulami. Luigi, co ty robisz? Spokojnie.
No więc tak, to wszystko z mojej strony. Ja się z wami spotkam w następnym odcinku, także trzymajcie się. No i cześć.